Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Bleak Faith Forsaken. Moi drodzy, ja jestem na streamie, jest ze mną około dziesięć osób i kontynuujemy przygodę. E, jak zapewne pamiętacie, mieliśmy tutaj troszeczkę problemów, problemików odnośnie tego, e, żeby znaleźć tą właśnie oto miejscówkę. To jest Rain District Sewers. E, oprócz tego odkryliśmy również Upper Blocks i Machinarium, czyli to są trzy nowe lokacje, którymi możemy się tak naprawdę zająć. E, ja pomyślałem, że tutaj polecimy sobie już e, za ciosem e, i zwiedzimy sobie tutaj właśnie to Sewers, czyli te jakby kanały. Nawet tutaj parę kroczków pobiegliśmy do przodu, ale e, to było już właściwie po nagraniu. I widzę, że tutaj nie odkryłem tego przedmiotu. Dobra, lećmy dalej. Czekajcie, jeszcze tutaj mi się coś zawiesiło. Dobra, zawiesił mi się stream, ale w sumie ja nie muszę go widzieć. Ważne, żebyście wy go widzieli. E, Okej. Dobra, pozbędziemy się tej krewety. Nie lubię z nimi walczyć, więc pozbyłem się jej, e, że tak powiem, bezboleśnie. Ciekawostka jest taka, moi drodzy, że zobaczcie, jakiego mam teraz stafika. E, tak się składa, że to jest ten sam staff, którego mieliśmy wcześniej e, i z którego sobie tutaj strzelałem. Ale ciekawostka jest taka, że w międzyczasie, jak zaczęliśmy grać tym staffem, to twórcy zmienili na nim skina. I teraz on wygląda jak taka zawalista kosa. E, w sumie dla mnie na plus. Lecimy dalej. Tutaj chyba był tylko ten jeden przeciwnik, z tego co pamiętam. Ta jedna kreweta. E, no i powiem szczerze, że dotrzeć tutaj, kurde, no nie było łatwo. Ogólnie nie jest tutaj w ogóle łatwo. Ale, ale już jest ogarnięte. Tutaj się trzeba przykucnąć. Dobra. Dobra. Okej, krótka pauza. Okej, w porządku, kontynuujemy. Mieliśmy tutaj lekkie problemy na naszym czacie YouTube'owym. Dalej mamy te problemy, nic nie udało się naprawić, no ale trudno się mówi. E, lecimy dalej. Nic tu nie ma, żadnego przeciwnika. Tam jest jakiś przedmiocik, który mnie mocno kusi. Oh shit, obczajcie tutaj. W ogóle nie widziałem wcześniej tego przeciwnika.
O, w mordę. Pytanie, czy to jest zwykły mobek, czy to jest jakiś bot? Okej. Może się zaraz przekonamy. Idźmy dalej. O, dobra, już widzę, że to jest zwykły mob. Mam tylko nadzieję, że tutaj mi nie wlizie. A, patrzcie, wlazł do tej... Wlazł do tego tunelu. Co za kreatura paskudna. Ale wielki. Ojejku, nic mu nie zrobiłem. Okej, poszło. Strasznie ciężko się tu walczyło, bo nie dość, że tutaj za plecami mam tego ducha, takiego wiecie, co tylko dotknie i od razu bije. Status Fragments. Dostałem jakąś nową reckę. E, zobaczmy. Status Fragments. Najwyraźniej to jest recka dla kowala, bo ja jej nie mam w craftingu. O cholera, nie mam pojęcia. Witam serdecznie Mateusz, witam serdecznie Jakub. Fajnie, że dołączyliście. Okej, mamy tutaj taką miejscówkę. Tu jest, kurde, jeszcze gorzej niż wcześniej. No ale pamiętajmy, że to jest sewers, tak? Jesteśmy w kanałach, więc tutaj nie ma co liczyć na jakieś piękne widoki. <clears throat> Dobra, tam jest kreweta, ja się na nią naszykuję. Pociągnę ją z tego staffa, bo skoro już go mamy, to go użyjmy. Pulowała się? Pulowała się. Nie mam many, więc poradzę sobie bez. Dobra. Decaying Organ, Alkahest Sludge i Corn Silver Upgrade Splinter. A, o kurde, patrzcie na tego chłopa, co idzie.
Okej, ten był jakiś podejrzany. Wolałem... Wolałem go pocisnąć w ten sposób. No i teraz pytanie, w którą stronę tutaj iść? Bo zobaczcie, że możemy iść tutaj prosto, ale też nam się te korytarze robią tutaj w prawo, nie? Jak ja kocham takie miejsca. <laughs> I tak nie wiadomo gdzie iść, to jeszcze zrobili takie coś. Kurde, i tamte krewety. Okej, jakoś, jakoś tutaj się odnajdziemy. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś. Dobra, tutaj doszliśmy już do końca. Tam jest dalej ta kreweta. Tam widziałem dwie, że łaziły. A, jeszcze w tą stronę jest skręt. Dobra, to tutaj dotrę do samego końca też. Okej, odkryłem takie coś. Essence, dobra. Okej. Dobra, po tej stronie nie ma chyba nic więcej. Spróbujmy po drugiej stronie. Tam na pewno widziałem te dwie... O, czekaj. O, kurde. Skąd ty... Skąd się tu wziął? Okej, on jest jakimś cieniaskiem na szczęście. Spróbujmy... Okej, wyjaśnić go w ten sposób. Kurde, pojawił się znikąd praktycznie ten chłop. Można było tutaj się nieźle przestraszyć. Dobra. Przejdziemy teraz po drugiej stronie. Słyszę te krewety, ale ich nie widzę. Jest. Okej. Cholera, dobrze, że mam tego staffa. W takich ciasnych miejscówkach, klaustrofobicznych. Bardzo się przydaje. W ogóle te moje bronie to normalnie jak pięść do nosa pasują tutaj. O, tam coś jest. O, i tu jest jakieś przejście, patrzcie. Cholera jasna, i co teraz? Upgrade Fluid Crimson, ok. I teraz y, jeszcze jedna rzecz. Jak wejść tutaj? Widzicie, tam na górze jest jakiś taki mostek. Zastanawiam się, jak tam się dostać. Biegnijmy może wzdłuż tego mostku. I zobaczmy, czy nie ma tutaj gdzieś drabiny?
Albo coś takiego. Okej, widzę, że ten mostek wychodzi z, z sąsiedniego, z sąsiedniego pomieszczenia. Dobra, zobaczmy, dokąd on leci. Tutaj, tutaj skręca. Tutaj skręca. Tu nade mną jest jakiś przedmiot, ale widzę, że on skręca i tutaj. A tu się chyba kończy, tak? Tak. Tu się kończy. Ja pierdzielę, ale... Ale to się wygodnie robi. <laughs> Okej, tutaj skręca. A, okej, tam widzę taki podeścik, widzicie? Ten podeścik? Ciekawe, jak tam się dostać na ten podest, ale też chyba z jakiejś innej miejscówki. Tak, myślałem, że tu może będzie jakaś drabina, ale nie widzę. Tu jest jakiś przedmiot na górze. Dobra, czyli tutaj w prawo. Tutaj w lewo. Nie, nie w lewo? A, nie, bo tu się kończy też. Okej, czyli tutaj z tej miejscówki obstawiam, że nie da się wejść tam jakoś na górę, najprawdopodobniej. Przynajmniej ja nie widziałem tu żadnego, żadnej takiej możliwości. Okej. dwadzieścia pięć razy już się zgubiłem, także teraz pytanie za sto punktów, jak się wrócić tam, gdzie ja przyszedłem. Okej. Tu jest chyba ten tunel, tak? Dobrze kombinuję? Eee, no, jest. O, cholera, czekajcie, spróbuję, chociaż nie, no szkoda mi tego staffa zdejmować, bo bym wtedy nie mógł strzelać, ale chyba by się przydała tutaj pochodnia, co? Okej, w tak wąskim przejściu klaustrofobicznym nie mam zamiaru się z tobą klepać, gościu. Nie widzę tutaj miejsca na mojego topora. Okej. Wiecie co? Jedyna rzecz, która tutaj jest taka, powiedzmy, mega jakby przerażająca, to to, że biegamy cały czas w takiej wodzie, powiedzmy po kolana. I to, co mnie by osobiście zawaliście przerażało, to to, że na przykład w tej wodzie gdzieś będzie jakaś taka, wiecie, dziura głębsza i postać tam po prostu zwyczajnie wpada i się topi na przykład. Ja bym wtedy dostał chyba zawału, coś mi się wydaje. Ranger Helmet tutaj zdobyłem, zaraz sobie go obejrzymy. Dobra, tam widziałem też drabinę. Jest. Wydostańmy się z tego bagienka, bo ciężko się tutaj chodzi. Zobaczmy ten Ranger Helmet. Eee, gdzie to jest? Ranger Shoulders to widzę. Ale że helmet? To nie jest helmet. Nie ma. Podniosłem, ale go tu nie widzę. <laughs> Próbuję jeszcze w ten sposób. Nie, też go nie ma. A w ten sposób? Nie ma. Ale znalazłem jakiś ring, co dodaje dziesięć procent attack powera. Także całkiem nice. Zaraz sobie jeszcze tam przejrzymy. Dlaczego mi nie podniosło tego? Może mam już za dużo przedmiotów przy sobie. A czekajcie, bo tu jest ten duszek, widzicie go? Widzicie tego ducha? O, tu widać teraz jego stopy. Kurde, one są w każdym miejscu. Próbuję jakoś koło niego... Nie da się, kurde. Ała, ała, ała! Nie, nie, nie. Oj, kurde, prawie mnie zabił. A mam już tyle życia, że przywrócenie sobie całego życia to jest kwestia e, dwóch potek. Dobra, Glinko Leaf. Zrobię to w ten sposób. Okej. Dobra, i czyżbym dotarł... Nie, myślałem, że tu będzie gdzieś dostęp do tamtej miejscówki, ale nie. Można się za to tutaj wspiąć, czyli kolejna drabinka. Jak ja uwielbiam drabiny w tej grze. Okej, u Kasi dobra pogoda. <laughs> Tak, dzisiaj można pisać o pogodzie na streamie. Nic wam nie grozi. <laughs> Znaczy ogólnie nic wam nigdy nie grozi. Ała! Ty. O ty. Chodź tutaj.
Chodź tu. Dobra. Okej, tutaj chyba jednak przewaga mojej poprzedniej broni nad tym toporem była taka, że jednak biła nieco szybciej tamta broń. Ale ten topór ma dwa te skille bardzo potężne, więc warto chyba z, z nich tutaj korzystać. Okej, tutaj deszcz się rozpadał i jesteśmy znowu na zewnątrz. Czyli to nie są już... To już nie są sewers? Czy są? Bo nie kojarzę, żeby była inna jakaś ścieżka. Cholera, jasna. Te krewetki są problematyczne. Czasami praktycznie w ogóle nie biją, bo się tak bardzo długo zastanawiają nad tym, czy nas uderzyć. O, tutaj jakby się dało otworzyć. O, o, o. Patrzcie, jak ukryli. Military Shield. Okej, zobaczmy. No to już chyba trafiło do ekwipunku, co? Jest. Military Shield. czterdzieści dwa i pół, słuchajcie, to jest najlepsza tarcza dotychczas. Zobaczmy. Tak, mamy trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, tu mamy czterdzieści, a tu mamy czterdzieści dwa i pół. Jak na razie najlepsza tarcza. Ale cały czas nie widzę tego... No to jest ten Ring of Blessed Hand. Ten nowy ring. Czekajcie, a jaki mam teraz ring? Hmm. Zastanawiam się właśnie, co się stało z tym naszym e, hełmem, który podniosłem. Charakter, inventory. E, ja mam to i to, to i to. Dobra, to na razie zostawimy tak jak... Chociaż w sumie na próbę ten Ring of Lesser Talent można by podmienić na ten ring. O ten. Teraz będziemy mieli dziesięć procent więcej attack poweru. I zobaczymy, jak teraz będziemy bić. Mam znowu strzałę prosto w czole, więc spoko. Okej. Już nie bardzo jesteśmy w sewers, powiem szczerze. Okej, zobaczmy tego chłopa, czy jest mocny.
No taki, powiem szczerze, nie za mocny. Zealot Helmet, Prayer Feather, Sludge. Ok, jakiś helmet tym razem Z-, do-, dostaliśmy. Backpack. Zealot Helmet. Technomancy Resistance jeden procent. Ok, spoko. Lepiej mieć niż nie mieć, jak to mówią. No i dobra, możemy pobiec tutaj tędy i możemy pobiec tutaj tędy. Może na razie tymi schodkami. O, na przykład po to. Ok. Zobaczcie, że tutaj też są e, o takie miejscówki, widzicie? I bardzo ciekawe jest to, że można się schylić, zbugować animację. Nie wiem, co ja robię. I gdzieś można tędy jeszcze dochodzić. Ale widzę, że akurat nie w tym przypadku, bo już jedną taką miejscówkę znalazłem. Okej. Tylko nie można usuwać swoich komentarzy. No właśnie usuwanie komentarzy ja mogę robić, ale tylko sobie. <laughs> Okej, nie mogę coś sparować tego chłopa. Ten jest jakiś mocny. Ten jest mocniejszy. Zobaczcie, on paruje, blokuje. Robi wszystko. O, i nie żyje już. Ale ten był fajny. Okej, tam jest takie coś. Tu jest jakieś takie coś, nie wiem co to jest. Jest jakaś winda? O kurde, no fajnie. Ja powiem szczerze, że jakbym był twórcą tej gry, to bym zrobił tak, że jak się wskoczy na tą kratę, to ona się załamuje i wpada się tam do środka za karę. Za bycie ciekawską bułą. Tak jak wspominałem, nie lubię tych krewetek, także będę się ich pozbywał jak najmniej boleśnie. Okej, tu coś jest. Ciekawe, czy na tą rurkę, jak tutaj na tą rurkę? Ja pierdzielę. O kurde, nie zauważyłem tego chłopa jeszcze.
Dobra, ale mnie zaskoczył. Okej, za tym chłopem nie będziemy się uganiać. Za tym łucznikiem. Ring of Minor Lifesteal. O! Czyżby to był ring... O, nie mogę teraz otworzyć inventory. Tak jakby gra widzi, że mnie coś atakuje. Dobra, jeszcze tutaj się wbijemy. O, nie jest to takie proste. Dobra. Ring of co? pięć procent of weapon damage is health. Zawaliście. Tylko szkoda, że mamy tylko dwa sloty na ringa. Bo tutaj co ring to po prostu jest coraz lepszy. Kurde, no ja już powiem szczerze, że teraz to już nie mam zielonego pojęcia, którą ścieżkę mam wybrać. Bo tych ścieżek już nam się tutaj z-, zrobiło kilkanaście. Na pewno tu coś jest. Na pewno tam jest jakiś przeciwnik. O kurde, patrzcie! Poznajecie tego przeciwnika? To jest taka mała wersja tego chłopka, który siedział tam w celi, co wam pokazywałem na ostatnim streamie. Zaraz prawdopodobnie z nim zawalczymy. Tu jest jakaś cela też. Ten deszcz trochę irytujący. Taka trochę szkocka pogoda, bym powiedział. No dobra. O, nie ma tu windy. Jeszcze nie przyjechała. Ej! Ej! A jednak była. Tylko prawdopodobnie na, za krótko na niej stałem, nie? Oż w mordę. No dobra. Trzeba poczekać, aż dojedzie na... To zobaczmy, co jest tam, na tamtych schodkach. A, jeszcze zadzwonię po tą windę. Dojechała już na górę? Dojechała. A nie, jeszcze nie dojechała. Dalej jedzie. Bo dalej nie mogę jej wezwać.
Już mogę? O, już mogę. Dobra, jedzie. Jedzie, tylko kiedy ona dojedzie? Jedzie? Czy nie jedzie? O, jedzie, dobra, widzę ją. Dobra, odsunę się, żeby mnie nie spłaszczyło. Zobaczmy. Jest. Teraz hopś. A, widzisz. Na windzie po prostu trzeba być cierpliwym bardzo. Nie wiem dlaczego, ale po... znika mi i się pojawia hełm. Coś tutaj ewidentnie gra nie bardzo lubi windy. Zobaczcie, bo jestem znowu wbity w tą windę. Ale wolę się nie ruszać. O, hełm znika mi teraz. Nie wiem dlaczego. Nie ruszam się, bo boję się coś zepsuć. O, ale chrupie. Chyba jedziemy do nowej lokacji. Szkoda, że nie można nosić parasola. Myślę, że to by niewiele nam raczej pomogło. I co? Gdzie ja dojechałem? Czy ja dalej jeszcze jadę? Ty, ja nic tu nie widzę. Ja jestem... Coś tu na ścianie o takiego się rusza. Kurde, dobrze, że ja znalazłem tą pochodnię. A, no jest tu coś, faktycznie. Poka mi to, bo ja muszę tu się skupić, wytężyć. Ojejku, drabinę znalazłem. Czekajcie, czy ja mogę mieć pochodnie jednocześnie? Oczywiście, że nie. Aj, cholera. Pochodnia się chowa. Gorzej jak wyskoczy jakiś przeciwnik w takich ciemnościach. Wiecie dlaczego? Bo... Co to jest? To są uszy, czy to są oczy? Czy to są jakieś klemy? Czy jakieś ostrygi? Co to jest do cholery? Mam nadzieję, że to nie są oczy, ani uszy, ani nic takiego.
E, a mówiłem, że mam nadzieję, że nic nas tutaj nie zaatakuje, bo e, bez pochodni, bo pochodnią się nie da bić. Oh yes! Nie będzie trzeba jeździć windą. Odkryliśmy Deluge. Deluge. Nie wiem, co to jest Deluge. Ojej, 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 ojej. Patrzcie, widziałem go jak biegł. Okej, myślałem, że jest jakiś potężny. Ale to zwykły astronauta z widłami, to nie ma się czym przejmować. Tyle ode mnie, wielkie dzięki za uwagę. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.